Dzień dobry, słońce me. Mnie wygina, mnie przegina, mnie kurwa czyści od środka every fucking single day. Więc zmiany, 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 olbrzymie. Powiem Wam tak, życie jest tak banalnie proste, że nie jest do ogarnięcia dla umysłów ludzkich po prostu. Jest tak proste, że mało kto w to uwierzy przez programy, które były w nas wtłaczane od dzieciństwa. Życie jest proste. Po prostu jest tak fucking proste, że albo w to uwierzysz i zaczniesz żyć, albo nie. Proste dlatego, dlaczego? Bo wszystko, co mówisz i myślisz i podejmujesz decyzję, że tak jest, to tak jest. Jest tak kuźwa proste, a wy macie taką kuźwa moc, nie? Ja wam powiem, jak wygląda życie dwóch świadomych istot. Ja chcę tego, ja chcę tego and let's go. Easy, nie? Easy. Ludzie świadomi nie pieprzą o problemach, nie? Bo są świadomi, że jak będą o nich w kółko mówić, to problemy się nie skończą. Bo jest tylko tu i teraz i z tego tu i teraz cały czas manifestujesz następny dzień i następny dzień i następny dzień. I póki ludzie tego nie zrozumieją, to będą kisić się we własnym gównie. Także z miłości do Was usłysz mnie dzisiaj, że to, co mówisz, prawdą jest na pewno. Na 1 200%. Patrzcie, jakie to jest kuźwa proste. Jest tak banalnie proste, że nie jest do ogarnięcia dla ludzi. To nie jest do ogarnięcia, nie? Że życie może być kuźwa takie proste. Że mówisz i masz. Że podejmujesz decyzję, że tak jest i you don't give a fuck. That's it.
Nie, bo przecież no kurwa, jak można, nie? Jak można dobrze <laughs> żyć? Jak można żyć, kuźwa, w obfitości, w miłości? Jak można żyć życie swoich marzeń? Przecież to jest, kuźwa, science fiction, nie? A ja Wam powiem, że jesteśmy w świecie tak magicznym i tak, kuźwa, niesamowitym, nie? Że się w głowie, kuźwa, nie mieści. Myśl, słowo, that's it. Myśl, słowo, that's it. A jeżeli nie będziecie tak jakby w tym szli, to was powygina, powygina, po prostu was <laughs> powygina, a potem choróbska, a potem to, a potem tamto. Wy jesteście istotami perfekto, perfekto. Jesteście po prostu idealni w każdym calu i was nie ma co leczyć, nie ma co uleczać, nie ma co zmieniać. Wy macie tutaj na tej ziemi, mieliście takie zadanie przebudzić się do swojej mocy, zrozumieć, że jesteście Power Rangers, nie? Że <laughs> wszystko, o czym tylko sobie tam kuźwa wymarzysz, że this is your true, jak w to uwierzysz, nie? I nie spuścisz kuźwa tego z oka. I tyle. Tutaj nie trzeba nikogo uleczać, tutaj nie trzeba z nikim walczyć. Jak przestaniesz opowiadać sobie historię sprzed kuźwa wczoraj, nie? Jak ta historia ma się skończyć, jak ciągle o niej się pepla, nie? A? Jak coś ma się skończyć, jak this is never ending story. Więc albo dzisiaj siadasz na tej swojej pięknej pupie, nie? I w końcu usłyszysz, że to, co mówisz, to, co myślisz, prawdą jest na pewno, no to I don't know what to say. Nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Kochani, uwierzcie mi, że jest tylko teraz, tylko teraz, ten moment, ta chwila, ta sekunda i z tej sekundy na sekundę lecisz, lecisz, lecisz. I albo zaczniesz kreować wymarzone życie, Albo dalej będziesz opowiadać sobie historię i nic się nie zmieni. I nic się nie zmieni. I naprawdę to są tak mocne słowa, żeby siebie nie krytykować, nie obrażać. Uwierzcie mi, że jak wy siebie krytykujecie, to to jest kurwa zabójstwo. To jest kuźwa zabójstwo, rozumiecie? Po prostu sama siebie ukatrupiasz. Sama siebie. Więc albo dzisiaj ubierzesz swoją kuźwa skrzydła swoje narzucisz, nie? I powiesz, kuźwa, no. Trzeba zacząć. Trzeba zacząć. Uwierzcie mi, ja im wyżej, tym bardziej widzę opętanie. Opętanie. I powiem wam, ciężko jest wyciągnąć kuźwa ludzi z takiego opętania, nie? To jest kurwa opętanie. Życie jest banalnie proste. Jest tak proste, że po prostu aż ciężko po prostu dla ludzi na umysł to ogarnąć. Nie? Także misiaczki moje, słoneczka, kuźwa najpiękniejsze, bierzcie się do roboty i zacznijcie kreować życie swoje wymarzone. Życzcie sobie jak najlepiej, innym jeszcze lepiej. <laughs> Uwierzcie mi, że każdy sam na sobie wymierza sprawiedliwość, więc nie uczestniczcie w jakichś tam kuźwa czyichś dramatach, bo ludzie mają moc, o jakiej kuźwa pojęcia nie mają. Mówię wam, ta moc jest nie z tej ziemi. Ona jest nie z tej ziemi. Ty masz takiego powera, że żebyś ty się dzisiaj obudziła do tej mocy, to by ci oko wyszło kuźwa ze zdziwienia, nie? No mówię wam, moc nieziemską macie. Nie musicie nic kuźwa się uleczać. Jesteście zdrowi kuźwa w każdym calu, po prostu ideały chodzące, nie?
Trzeba po prostu się skupić na sobie. Just you. Bo oprócz ciebie tutaj nic nie ma. Nie ma nic. Mówię ci. Wszystko, kuźwa, jest. Wszystko na takiej świadomości, jakiej jesteś, tak wszystko do ciebie, kuźwa, przylegnie, nie? Także tutaj nie trzeba na niczym innym się skupiać, tylko kuźwa na sobie. Focus, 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 you, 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 you. Tutaj trzeba być selfish. Mówię Wam, to nie znaczy, żeby być dla kogoś niemiłym, bo to nie tędy droga, ale you will be selfish, self-love, albo kuźwa będziesz dostawać kopa w dupę na rozpęd every day, nie? Cały czas ci będą pokazywać, że ty siebie nie kochasz. Cały czas będą wam pokazywać, że ty siebie nie kochasz. Jak nie będziesz